Miasto Kraków zdecydowało się w sposób szczególny upamiętnić to 20-lecie wejście Polski do Unii Europejskiej i korzyści, jakie Kraków osiągnął, zapraszając mieszkańców i turystów do odwiedzenia tych placówek, które zostały wyremontowane, zmodernizowane dzięki środkom z Unii Europejskiej. Ja się bardzo cieszę, że dzisiaj jest ogromne zainteresowanie początkami wejścia Krakowa do Unii Europejskiej. Bardzo często na YouTubie możecie Państwo zobaczyć filmy, które pokazują Kraków z lat 90., a może i nawet z lat wcześniejszych. I owszem, zawsze to było miasto światowego dziedzictwa. Przecież Kraków od 1978 roku jest wpisany na listę światowego dziedzictwa. Niemniej jednak przez te 20 lat w naszym mieście, nie wiem czy nie najbardziej w całej Polsce, nastąpił swoisty skok cywilizacyjny, jeżeli chodzi o te kwestie, które były możliwe do realizacji dzięki środkom unijnym.
Zmieniło się bardzo dużo. Można powiedzieć, że zmieniły się wszystkie aspekty naszego życia.
W Krakowie w ciągu tych 20 lat zrealizowaliśmy blisko 400 różnego rodzaju inwestycji o wartości ponad 10 miliardów złotych, z czego połowa to były pieniądze Unii Europejskiej.
Kraków po prostu wypiękniał, zrobił się czysty, kolorowy, taki, że chętnie się człowiek przejdzie do rynku i okolice, a kiedyś to było szaro, buro i no nie ma porównania.
Wiele kamienic jest odnowionych, wiele zabytków jest zadbanych i wiele muzeów też jest na przykład wspieranych w centrum, tak jak Krzysztofory.
Najbardziej widzę zmiany na co dzień w tramwajach. Ja pamiętam, jakimi tramwajami jeździłem na studiach, a jakimi poruszam się po Krakowie teraz. Dla mnie jest to olbrzymi, olbrzymi przeskok.
Tauron Arena, ICE Kraków, ale też wiele modernizacji zajezdni autobusowych, rozbudowa dróg, modernizacja szkół.
Ekospalarnia, czy jakieś parki, ekoparki, drogi, to wszystko.
To by się nie zadziało, gdybyśmy nie wstąpili do Unii Europejskiej. A dzisiaj tak naprawdę jesteśmy w lidze mistrzów, w lidze takich miast jak Barcelona, jak Zurych, Amsterdam. Nie ma żadnej różnicy, powiem więcej. W wielu wypadkach przegoniliśmy, wykorzystując bardzo konsekwentnie i skutecznie te środki, które dostaliśmy. Cieszmy się z tego faktu. Naprawdę Unia Europejska jest dobrodziejstwem i trzymajmy kciuki, aby wszelkie procesy społeczno-gospodarcze, polityczne tylko utrwalały i wzmacniały siłę Unii Europejskiej i znaczenie naszego miasta Krakowa w tym środowisku.